Cześć, jest Niebieski, a z Europa Universalis trzy i w poprzednim odcinku oni wypowiedzieli mi wojnę, no i cóż, w sumie nie oni, tylko oni, oni wspomogli. No i właściwie tak to się skończy, że podbiję jednych i drugich i ani jedni, ani drudzy nie będą mieli nic do gadania absolutnie. Tak, zdecydowanie. Tak będzie, tak jak powiedziałem. O, oni tutaj mają jeszcze prowincję, a to niedobrze. O, do tych prowincji nie mogę się tak... Mogłem to spostrzec odrobinę wcześniej. Okej, czyli to jest tak. Jak ich bym chciał podbić? No, ich muszę podbić, żeby zakończyć, można powiedzieć, tą wojnę. Ich podbijam przy okazji, a... A jest jeszcze jedno państwo, które... Dobra, tutaj jeszcze są. Okej. Tych akurat ruszać nie będę. To jest całkiem spore państwo swoją drogą. Ich ruszać nie będę, po prostu jak z nimi podpiszę pokój, to załatwię to wszystko, ale będę miał problem z tymi. Jak to wygląda tutaj? E, oni są... Oni i oni by dołączyli. No to byłoby raczej upierdliwe, gdyby oni dołączyli. Dobra, tak więc zrobimy tak. Podbijemy sobie tutaj ich. Zabierzemy przede wszystkim tą prowincję, to jest prowincja handlowa. Potem po prostu damy biały pokój z nimi i będzie spokój. Potem dopiero ruszymy na resztę prowincji. A chciałbym przy okazji zobaczyć, skoro i tak już patrzę po miejscach, które by mnie interesowały. Ta flota niech zajmie się tym, tymi piratami. Tak przy okazji, czy nie mogę im wypowiedzieć wojny? Niestety są prawosławni, więc muszę czekać aż... Aha, my zostaliśmy ostrzeżeni przy okazji przez pewnych osobników, co mi pasuje akurat, więc dobra. Pewne rzeczy mi pasują i to jest dobre, więc po prostu ruszmy tą wojnę. Przy okazji z poprzedniej wojny, z tego co wiem, przy okazji mamy jeszcze bunty, buntami za moment się zajmiemy. Tutaj w tym miejscu czekamy praktycznie na podbicie tej prowincji timurickiej oraz tutaj tych prowincji Sibiru. I to praktycznie rozwiązałoby nam jedną z wojen, które toczymy. Przy okazji to, to i to powinno zostać wyczyszczone. Odnośnie tego Oni idą to ogarnąć, w porządku. Oni idą to ogarnąć, ale jeszcze nie mogą. Oni ogarną to i potem wrócą, więc tym i tym zajmą się oni. Tak spore bunty akurat w tych miejscach są, bym powiedział. Całkiem spore. Za moment się wszystkimi dokładnie zajmiemy. Dobra, to jest załatwione, więc wy idziecie tu, potem idziecie tu i potem wracacie akurat nie tu. Ale wracacie tu. Wy już zostaliście wynajęci, więc idziecie na oblężenie tej prowincji. Ta prowincja tymczasowo nie należy do mnie. Za moment będzie należeć do mnie, więc będzie w porządku. Dobra, tak więc podstawowe rzeczy zostały załatwione. Ok, wy już jesteście w miejscu, w którym macie być. Tu już mamy fort, więc te wojsko mogę wrzucić. Powiedzmy tutaj, raczej się przydadzą. Tutaj sprawy są już załatwione. Tak, tutaj już mam forty oba także. Tak więc te wojsko, myślę, że je wrzucę gdzieś tutaj. Tutaj wygląda jak teren, który może potrzebować w pewnym momencie dodatkowego wojska. To niech akurat tutaj będzie w pobliżu. Może się przydać. Krymea ma bunty, w porządku. Z nimi mam pokój. A z nimi też. Znaczy zawieszenie broni raczej nie bardzo. Albo inaczej powiem wprost, że nie powinienem za specjalnie nalegać na to, żeby jakby to ująć ich miażdżyć. Dobra, akurat tymi buntami się oni zajmą. W porządku. Oni robią co do nich należy i oni też robią co do nich należy, a te statki pokonały piratów. Piraci pokonani i tutaj piraci jeszcze nie pokonani. I tutaj ta walka jest dość trudna. No, bitwa morska. Takich to się często nie uświadcza. A mam te statki tylko po to, żeby nie musieć się specjalnie martwić tym, że w danych miejscach mogę mieć problem z, e, z piratami. Piraci obniżają podatki. Dobra. Teraz co zrobimy z tym? To jest... Wszystkie te bunty są dość spore. Potrzebuję dowódcy dla tej armii. I zrekrutuję go raz, dwa, trzy. Przejdzie akurat po tych wszystkich prowincjach, więc te dobrze, że jest. To przyspieszę odrobinę tą armię, chociaż ten dowódca tak, ma przyspieszenie armii, ale przede wszystkim morale.
Morale zarówno w ataku, jak i obronie. Tego typu rzeczy są rzeczami, które są przydatne. Okej, tutaj wrogie armie rozchodzą się na terytorium mojego wroga. Nimi powinie-, niby powinienem się cieszyć, ale nie bardzo. E, czy tu nie ma fortu? Nie ma fortu. Stójcie tutaj, co? A wy tutaj dajcie oblężenie pełne. Tak, oni tam przejmą tą prowincję całkowicie przez szturm. O, tutaj zostało załatwione. Czy Imperium Timurydzkie ma sto procent? Ma sto procent. Aha, i nie mogę dać im pokoju, ponieważ najpierw muszę Sibirem się zająć. W porządku, mi to nawet pasuje. A wy stójcie tutaj, bo tej prowincji i tak nie będziecie mieli. Ta prowincja jest już podbita, bo nie miała fortu. Tak więc tylko ta prowincja mnie interesuje w tym momencie. I to jest w porządku. Wy już wracacie. Tutaj armia się zajmuje sprawami odpowiednimi, więc jeszcze to. Morale powoli maleją. Sibir chce White Peace. A nie, nie chce White Peace. Są w stanie oddać mi trzy prowincje. Oczywiście, że odmawiam. Eee, nie zawsze to może być dobra decyzja, ale w tym wypadku myślę, że jestem w stanie zgarnąć wszystkie cztery prowincje od nich. To są moje prowincje? Moje prowincje, tak. Myślę, że wszystkie cztery prowincje od Sibiru będę w stanie zagarnąć. Więc nie mam po co przyjmować ich prośby o pokój. Brawo, tutaj im się udało. To teraz idziecie tutaj. Właściwie tutaj im więcej prowincji tutaj zdobędę, tym lepiej dla mnie. Tutaj mamy bunt. Buntem się oczywiście zajmujemy. Dobra, jak tu im idzie? Dobra, oni już sobie tutaj poradzą raczej. Tutaj heretyków udało się skonwertować. Tutaj mam kolejny statek. Świetnie. A wiecie co? To wy pójdziecie tu, tu i tu. Zajmijcie się wszystkimi statkami pirackimi, które tutaj się znajdują. Mam wrażenie, że dadzą radę, więc niech się tym zajmą. Oni za to mają bardzo ciężkie sprawy do zrobienia. No okej, wy się wycofujecie. Tu jeszcze jedno oblężenie. Tutaj szturm się nie powiódł. Troszkę szkoda. Okej, tu im się udało. Oni teraz sobie odpłyną stąd. Tu zostało tylko, tylko dwa statki, ale moje statki muszą zostać naprawione. Mamy grudzień, mamy tysiąc dukatów i nie bardzo możemy ich wydać. Bolesna sytuacja i to bardzo.
Tak, za bardzo nie możemy wydać. Musimy zebrać odpowiednią ilość dukatów, żeby spłacić tą pożyczkę, bo będzie mnie bardzo obciążała finansowo na dłuższą metę. Czy już mnie obciąża finansowo, więc damy tutaj pełne inwestycje w skarbiec i po prostu zbierzemy dokładnie wszystkie pieniądze, jakie potrzebujemy. Okej, widzę, że te statki dają sobie radę. Bardzo dobrze, to mnie cieszy. Tutaj potrzebuję jeszcze statków w tym rejonie. Oczywiście akurat w tym rejonie statków to ja prędko mieć nie będę. No ale do czasu, do odpowiedniego czasu. Mamy heretyków kolejnych skonwertowanych, te statki sobie radzą. Załatwiamy kolejnych piratów, ponieważ załatwianie piratów jest mi na rękę. I na razie chyba nie ma żadnych nowych prowincji, do których mógłbym wysłać kolonistę. W porządku. Teraz tak, wy przejdziecie szturmem, właściwie wy możecie spróbować szturmem przejechać, tam mają dość niskie morale, a tutaj niech po prostu jest jak jest. Okej, tu jest wszystko w porządku, tu jest wszystko w porządku, ta jest dowódcą armia, to od razu sobie poradziła. A wy też pójdziecie szturmem. To moja była prowincja. No i całkiem nieźle im poszło. Ej, naprawdę całkiem nieźle im poszło. A to oznacza, że wszystko jest na dobrej drodze. Zdecydowanie wy tam sobie chodzicie. Was mógłbym wysłać tutaj, co? Niech idą, niech robią robotę. Bo nic więcej zrobić i tak nie mogą. Teraz wy, wy nic nie zrobicie. Was jest tutaj sporo. Tutaj są dwie małe pirackie floty. Tutaj mamy... Dobra, wy się naprawiacie, więc na razie nie będę was specjalnie przerzucał z miejsca na miejsce. To byłoby nieopłacalne. Okej, tu udana i wy macie sto procent. O, to jest dobre pytanie. Którą prowincję chcę? I chcę tą prowincję tutaj, bo ona jest, jakby nie patrzeć, raczej istotniejsza. Chcę zdjąć również prowincje narodowe, żeby się nie kłócili, że im się należy, a ja uważam, że nie, bo mi bardziej. Więc zabieram całe pieniądze i biorę prowincje, które mogę. I to zaakceptują i dla mnie to pasuje. Więc jedna, jeden element wojny, jedna część wojny, jeden punkt wojny został załatwiony. Wy tutaj jak stoicie, to wy tutaj sobie stójcie. Tutaj jest garnizon, jest garnizon, jest fort, znaczy.
I znowu żadnych statków dla mnie. To jest smutek. Czemu nie mam żadnych statków, które mógłbym dostać w swoje ręce? Katar i Zumbo nie mają dużego znaczenia. Znaczenie ma to, czy spłacę pożyczkę i zrobię to raczej bez problemu. O, a tutaj piraci samo się pojawili, jak miło. W idealnym momencie, że tak to ujmę. Tak więc wyjdziecie tu, tu, a potem wracacie tu. I jeszcze tutaj oni idą tu, tu i tu. Bardzo dobrze. Teraz wy tutaj szturmem. Tutaj udane oblężenie, dobra robota, więc idziecie tu. Są rzeczy, które trzeba zrobić. I teraz tu jest wygrane, ale nie oblężenie. W porządku, to nic wielkiego. Tutaj moje statki świetnie sobie radzą. Teraz sobie wrócą do miejsca odpowiedniego i będzie w porządku. Jak tam oni? Raczej się trzymają, więc wyślę ich na małą ekspedycję. Powiedzmy tutaj. Jak wrócą, to zostaną naprawione jeszcze bardziej. I teraz jak to wygląda tutaj? Tutaj oni gromadzą wojnę. W porządku. Oni mają pokój z kimś tam. Bardzo mnie to nie interesuje. Tutaj sprawy będą załatwione. I tutaj znowu nie mam żadnych statków. Żadnych statków dla mnie. No cóż, takie rzeczy też się zdarzają. Okej, wy już jesteście w miejscu, w którym macie być. Tutaj wszystko zaczyna być załatwione. Ta armia przestaje mieć znaczenie, może zostać rozwiązana. Tak, podbiłem już ten teren, więc dodatkowa armia mi nie jest potrzebna. Mogę ją usunąć. I teraz tak, mamy kolejny bunt. Tutaj nie dostałem żadnych statków, tutaj wygrałem bez problemu. Hmm, tutaj mają dobrego dowódcę, myślę, że sobie daje, da radę. Tutaj sprawy załatwione, jest w porządku. Obserwuję ten punkt, ponieważ prawdopodobnie będę musiał zrobić coś takiego, jak ta armia się nie spisze. To jest dziesięć tysięcy, więc walka sobie jest wyrównana. Ale oni mają różnie, jest więcej tutaj tysięcy, jest trzy tysiące więcej. A tutaj różne jednostki są, więc konnica może nie poradzić sobie tak, jakby mogła. Okej, to nie moje oblężenie, spadam stąd. Ty. Byli pierwsi na tej prowincji, więc jednak to nie ja dostanę ją.
Okej, tu i tu. Tutaj sytuacja jest trochę dziwna, ale raczej moje wojska sobie poradzą. Tutaj tereny zostają podbite bardzo dobrze. No to co, ja zgarnę, dostanę tą prowincję w końcu, czy nie? Okej, tu zostało udane oblężenie. Jakiś generał umarł, takie rzeczy się zdarzają. I oni oferowali mi trzy prowincje. Ja dostaję cztery prowincje, usuwam ich prowincje narodowe i jeszcze dukaty za to zgarniam. Niby niedużo, ale te nieduże wartości pojedyncze dają duże wartości finalnie. E, teraz czas na nich. Tak, to jest ich stolica. Stolicy nie biorę, stolicę wezmę na koniec. A teraz zgarnę po prostu prowincje narodowe i trzy prowincje. I dla mnie jest to w porządku. Całkiem niezły układ, jak widzę. O tak, zdecydowanie. Dobra. Was chcę mieć tutaj. A wy chcę, żebyście byli tutaj. Tak więc jedna wojna zakończona. Tutaj sprawy mają się dobrze. Ta armia będzie stacjonowała tu, ta jest tutaj, oni są tutaj. Teraz czas na załatwienie drugiej, czyli drugiej, tak, drugiej wojny. Czyli tych terenów. Za moment je załatwimy. Praktycznie jedyna rzecz, którą muszę zrobić, to zaczekać. No to jest najlepszy punkt. Myślę przy okazji jakiegoś misjonarza, co? Tak, żeby chłopaki nie stały i nic nie robili, tylko żeby coś się tutaj działo. I to jest tak, misjonarze, tutaj dodatkowi koloniści. Myślę, że to jest w porządku pomysł, nawet jeszcze więcej kolonistów. A tak, żeby ziemie, które zacząłem kolonizować, zostały skolonizowane wcześniej niż później, bo to mi wcześniej da przychód. Przychód, który by mi się przydał. Tak, nie ma miejsca, w którym, ani czasu, w którym przychód dodatkowy by nie był przydatny. No dobra, w takim razie wysyłamy misjonarzy też po kolei. Przy okazji miejsca, które zostają, no, zostają nawrócone, będą miały niższe szanse na bunt, co jest akurat rzeczą dla mnie osobiście bardzo ważną. Proszę, nawet im się udało.
Dobra, wy sobie popłyniecie w ten sposób, wy sobie popłyniecie w ten sposób. Wy sobie popłyniecie tutaj. I to jest w porządku. Ok, na ten odcinek to będzie tyle. Dzięki wielkie za uwagę. W następnym odcinku zakończymy po prostu tą wojnę. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zostawienia w górę, jeżeli film Wam się podobał i zobaczymy się w następnym odcinku z Europy Universalis trzy. Cześć, na razie.